Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ludziom, którzy rządzą naszym światem i nami, najwidoczniej śpieszy się gdzieś, ponieważ co rusz to wprowadzają nowe rzeczy, nowe ułatwienia w naszym życiu, co tak naprawdę prowadzi do tego, żeby mieć większą kontrolę nad ludnością, nad społeczeństwem, a nie po to, by nam pomagać. Zapewne słyszeliście już, no ja przynajmniej słyszałem od dłuższego czasu o czymś takim jak dochód gwarantowany i to miało początkowo kiedyś tam wejść, jakieś przebąkiwania, gdzieś coś tam w trawie piszczało, ale na tamtą chwilę no to było tak, że kiedyś to wejdzie. No otóż nie, ponieważ w Polsce będzie to miało miejsce, będzie przeprowadzany tak zwany eksperyment pod tym kątem, czy to się przyjmie, czy nie przyjmie i wychodzi na to, że 1300 zł otrzymają ludzie, niezależnie od tego, co robią i na co to wydadzą. Po prostu wystarczy być Polakiem, mieć obywatelstwo polskie, żeby otrzymać taki dochód gwarantowany. Uważam, że jest to rzecz skandaliczna, ponieważ to będzie sprawiało, że my będziemy całkowicie zależni od kogoś i nam będzie starczało to 1300, ponieważ my już nie będziemy mieli zbyt dużych jakichś tam marzeń, planów. Tak to wszystko obrócą, że będziemy żyć z dochodem gwarantowanym, dochód podstawowy w Polsce, czyli no, wystarczy być obywatelem Polski. Ja myślę, że są ludzie, którzy na to czekają i z pewnością tacy, którzy zacierają ręce, że w końcu 1300 wpadnie, ale to prowadzi do totalnej, ale to totalnej kontroli nad ludźmi. Moi drodzy, żeby wyjść tak na prawdomówiącego, prawdomównego, czy każdy może jakoś inaczej też to określać, no to ja wam zacytuję akurat w tym wypadku Interię wydarzenia, ale o tym możecie też przeczytać na innych portalach informacyjnych, mainstreamowych w Polsce. Bezwarunkowy dochód podstawowy w Polsce. Eksperymentalny plan, to jest artykuł pani Aleksandry Cieślik. Bezwarunkowy dochód podstawowy będzie testowany w Polsce. Eksperyment odbędzie się w gminach na Warmii i Mazurach przez 2 lata grupie minimum 5000 mieszkańców, a maksymalnie 31 tysięcy osób. Będzie co miesiąc wypłacane 1300 zł. Wcześniej bezwarunkowy dochód podstawowy testowała Finlandia, a w 2021 roku rozpoczął się eksperyment w Niemczech. I przyjdą takie czasy, przyjdzie taki czas, taka przyszłość, że my naprawdę będziemy jak roboty. Że to jest tylko kwestią lat. Nie wiem, 10 lat, 20, 50, 100, nie wiadomo. W 2030 wszystko ma już inaczej wyglądać. I się śpieszą, ponieważ zostało im zaledwie 8 lat. 8 lat to jest bardzo mało, żeby to wszystko wprowadzić, ale oni to wprowadzą. Nie wiem, jak to wyszło w tych Niemczech i Finlandii. To możecie napisać, jeśli wiecie. Ale dla 5000, od 5000 Polaków do 31 tysięcy Polaków przez 2 lata oni będą otrzymywać 1300 zł. Oj, dokąd zmierza nasz świat. Dochód bezwarunkowy, czy też uniwersalny dochód podstawowy, to wypłata gotówki dla każdego obywatela bezwarunkowo. A więc bez względu na jego dochody, na to, czy jest bogaty, czy biedny, czy pracuje, czy też nie. Jaka jest idea wprowadzenia takiej koncepcji? Zagwarantować ludziom wolność od ubóstwa. Aha, czyli ideą tego programu jest wolność od ubóstwa. I oni będą wypłacać 1300 zł osobom, niezależnie czy oni są bogaci, czy niebogaci, czy są biedni, czy są biedni jak mysz kościelna, czy są multimilionerami, nie ma to większego znaczenia, wszyscy będą otrzymywać 1300. Czyli wszyscy na równi, nie? Ich chyba planem jest to, żeby traktować wszystkich na równi, bez względu na to, ile mają do tej pory, bo w ich planach jest coś takiego, żeby wszyscy mieli tyle samo. Czyli nie może być bogatych, nie może być biednych. No, właściwie to wszyscy będziemy biedni, bo będziemy tak na skraju ubóstwa żyć i na skraju takiego poziomu przyzwoitości, no ale bogatych ma już nie być. Tak, jak przedstawia ją Guy Standing, profesor Uniwersytetu Londyńskiego, koncepcja tego programu obejmuje także dodatki dla osób o specjalnych potrzebach, a więc na przykład dla osób z niepełnosprawnością. Nie przewiduje też możliwości zastąpienia nim innych świadczeń społecznych, ani nie zwalnia państwa z odpowiedzialności za edukację czy ochronę zdrowia. Dochód podstawowy, program pilotażowy w Polsce. Programy pilotażowe dla uniwersalnego dochodu podstawowego przeprowadzono już w kilku krajach. Jednym z pierwszych była Finlandia, gdzie program taki przez 2 lata od początku 2017 do końca 2018 roku obejmował próbę 2000 losowo wybranych bezrobotnych. U nas jest to 5000. Na początek 5000, ale maksymalnie 31 tysięcy, więc u nas jest dużo więcej niż w Finlandii. A wiecie, no jeśli ktoś wprowadza tego typu programy eksperymentalnie, żeby po prostu przetestować, to znaczy, że oni naprawdę chcą to kiedyś zrobić, tylko być może to jakoś zmodyfikują, coś tam udoskonalą, no ale muszą to przetestować na ludziach. No tak samo jak testowali inne rzeczy, więc tutaj też to muszą przetestować. Zaowocowało to poprawą zdrowia uczestników tego programu i nieco większym zatrudnieniem w objętej nim grupie. Tak powiedział ten pan. W 2021 roku w Niemczech zaczęto ten eksperyment.
Teraz takie testowe rozwiązania wprowadzi również Polska. Czyli Polska będzie trzecim krajem w Europie, która wprowadzi ten testowy program, no eksperyment. Bezwarunkowy dochód podstawowy będzie testowany w Polsce. Eksperyment odbędzie się w północnych gminach naszego kraju leżących przy granicy z Rosją. Przez 2 lata grupie minimum 5000 osób będzie wypłacano kwota 1300 zł. W Polsce eksperyment przeprowadzi Stowarzyszenie Warmińsko-Mazurskie Gmin Pogranicza. Tak napisał Uniwersytet imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu. W zespole przygotowującym pilotaż uczestniczy m.in. dr Schindler oraz socjologowie dr jakiś tam Baranowski. Eksperyment potrwa 2 lata i będzie polegał na wypłacaniu 1300 zł grupie mieszkańców minimum 5000, a maksimum 31 tysięcy. Ja się zastanawiam, dlaczego akurat tam na Warmii i Mazurach. No tam podobno jest bardzo duże bezrobocie, ale teraz zobaczcie, bo jest pewna sprawa. Jest drugie dno tej sprawy, bo jeśli oni teraz wprowadzają różnego typu takie programy pilotażowe, sprawdzają, to mi się wydaje, że oni będą chcieli naszych nowych lokatorów jakoś zainteresować, żeby ci lokatorzy jeszcze może chętniej przyjeżdżali, zamieszkiwali, chcieli osiąść tutaj na stałe, więc no to jest dla obywateli, ale jak wszyscy wiemy, numery PESEL zostały wydane. Wraz z numerem PESEL będzie łatwiej uzyskać wszystko, więc to jest tylko kwestią czasu, jak nowych wyborców przybędzie. Tak czy nie? No tak. To nic innego, te wszystkie dochody gwarantowane, to jest nic innego jak nowy porządek świata. To trzeba sobie z tego zdać sprawę i większość moich widzów o tym wie. To jest sprawa oczywista. To są rzeczy robione po to, żeby ludziom dać małą kosteczkę, taką jak tak pieskowi damy troszeczkę, ale nie za dużo. Tak trochę, żebyśmy trochę się pocieszyli, żebyśmy byli zadowoleni, szczęśliwi, że coś dali nam, że na przykład dali nam jednego cukierka, nie dali nam 5, tylko dali nam jednego, żebyśmy tak sobie polizali języczkiem troszeczkę, spróbowali, jak to smakuje i byli zadowoleni, że tacy, dali nam tego cukiereczka, nie? Obłęd totalny, naprawdę, pewnie pan Schwab cieszy się. Niemcy wszak to tam już przetestowali w jego ojczyźnie, więc no, blisko pada jabłko od jabłoni. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, napiszcie wasze zdanie na ten temat. Ja nie lubię tego typu programów socjalnych, tego typu rzeczy, ponieważ dla mnie jest to coś złego i ja wolę, żebyśmy zostali w tym, w czym jesteśmy, albo najlepiej w tym, w czym byliśmy do tej pory. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć, pa, pa.